Wiosna to i prac w ogrodzie dużo, zakupów takich do ogrodu, nasadzeniowych i innych jest bardzo dużo. No i oczywiście w pierwszej kolejności tak od rana zaczynam tu właśnie załatwiać sobie te sprawy w ogrodniczym, żeby już później mieć spokój, bo jak załatwię rano, to później inaczej mogę sobie dzień rozplanować. A jak gdzieś na popołudnie zaplanuję wyjazd, to wiecie co, już później mi nie idzie, bo ani rano jakoś tak roboty sobie większej nie zaplanuję, ani później, bo już mało czasu zostanie. Także najlepiej jest mi zawsze sprawy wyjazdowe załatwiać e, no rano. Sezon się zaczął, no i tak przyjechałam po truskawki, bo tamte moje wymokły i jest dosyć duży wybór. Widzę, że przy...
Sengana jest.
sęgane macie, nie?
Honej jest wczesna.
Honej bardzo dobra jest, właśnie miałam ją. To chcę też, daj mi honej, ze dwa koszyczki.
Wczesna, tak. No. I korona jest.
Korona też jest dobrą, ale postawię na senganę.
Sengana, nie?
Senga, sengana, stara nasza odmiana, tu na górze widzę jest.
No jest senganka, tak.
Czy gdzie?
Tak.
Ale piękne flance są.
Bardzo ładnie są zrobione, no.
Ładne, ładne, takie bujne i bardzo ładne stożki wzrostu mają.
Zdrowiutkie, tak. Tak, tak, widać zresztą, nie?
Mhm, mhm.
Senganka. Mhm.
Elsante też macie, widzę.
Jest Elsanta też.
A jeszcze będziecie mieli inne odmiany, czy to już koniec będą?
Tak, tak. W następnym tygodniu będą inne odmiany.
Mhm, bo
Może weźmiemy powtarzającą, jakaś uda nam się.
powtarzającą bym chciała, jeżeli byście mieli Albiona, to bym chciała, albo jakąś inną.
Jeśli tylko będzie, to spróbujemy. Dzień dobry, Albiona. I co jeszcze? Na pewno pytają się jeszcze o Dukata chyba. Takie.
A nie słyszałam o Dukacie, ale Albion jest bardzo dobrą, bo mam kilka krzaczków, wiesz?
No to tego, mi tego w ogrodzie dużo się nie sadzi tej powtarzającej, ale tak dla zabawy, jak to się mówi.
Tak, kilka krzaków, nie? Dobra, yy, Senga... Nie, co ty mi dałaś po dziesięć? Ja chcę chociaż po ze trzydzieści.
Tak, to będziesz znowu się napracowywać Senganę.
Tak, po trzy koszyczki. Będę się napracowywać i mam nadzieję, że w tym roku wygram z wodą.
Dobrze. No, uważaj. I Anabelkę, która ma, tak, Anabel, która ma te gru, takie pędy ciężkie, twarde, pod wpływem, e, takie utwardzone, które pod wpływem deszczu nie kładą się jak ten, te normalne anabelki.
Anabelka Strong? No?
To jest ta nowa odmiana Anabel Strong, czyli to nie jest, ona tak się nie będzie rozkładała, bo ona ma te, też ma duże kwiaty kuliste, okrągłe i, i to jest właśnie ta Strong.
Mhm. Aha, ona nie będzie się rozkładać tak. Ale kwiat też ma duży? Mhm.
No, y, no pytają się o, o nią, bo twierdzą, że jednak faktycznie ona tak nie kładzie się jak tamta Anabelka, bo Anabelki są przepiękne, się, bardzo pięknie się, pięknie się sprzedają, ale ta Strong właśnie ma te bardziej twarde takie y, pędy i one jak się tych drobne powycina, to ona trzyma się tak pod wpływem właśnie jak, jak deszcz, y, spadnie jakiś y, obfity deszcz, to one tak się nie kładą, nie?
Piękne, ale one się rozwalają. Mhm. Mhm.
Także to jest ta now, nowsza odmiana. No już, no już.
No to ciekawe.
Ja mam taką jedną dużą, takim kulewy.
Tą Strong ma pani?
No, w, Starga- w Stargardzie Szczecińskim
I, du- i dobrze się trzyma?
No.
kupiłam jedną.
Aha.
Trafiłam. Tylko i ostatnio, bo chciałam dwie kupić trzy.
No to tu już pani potwierdza, że są faktycznie te Anabel Strong dobre.
A to ostatnio widziałam w sprzedaży, tam była.
Ja dzisiaj nie po Anabel, A po kamelię. Mam, kochanie, różową, bo ja kupiłam gdzieś w ogrodniczym małą, ale tu już macie potężne, piękne krzaki rozbudowane.
Aha, a to jest czerwona. Mhm.
E, na pewno bym chciała, bo mam róż, to co, białą i różową i czerwoną może.
Czerwona to tu jest taka bardzo ładna. Czekaj, ta jest ładna, tylko patrzę, czy ma pąki kwiatowe, żebyś miała już, pocieszyła się pąk jednego, a ta ma więcej.
Ma pąka, jednego, no właśnie.
Poczekaj, a ta ma...
Córka jak wybierała kwiaty, to zawsze patrzyła, mamo, bierz to, bo ma dużo pąków.
Ta, patrz, patrz. Zobacz, ile ta ma pąków.
Ta ma dużo. I to jest czerwona?
Tylko to być można było, tak, czerwona. Można by było troszeczkę ją tutaj podnieść tą gałązkę, nie?
Mhm, dobra. To ja ją podniosę, dam sobie radę.
A co to jest, Bożena, za kwiat?
I jeszcze białą.
Kamelia.
Kamelia, piękny, tylko na zimę trzeba chować kamelię, tak.
Tak, nie? Mhm.
Ale to dorasta do dwóch metrów, kwitnie bardzo obficie i dużo wody potrzebuje.
Mhm. Jak róża, jak róża wygląda, nie? Tak, tak. Tu jest biała akurat.
No to białą sobie wezmę też.
Tą białą.
Pytacie o sadzeniaki.
Na to wygląda róża.
Są. Bella Rosa wczesny, bardzo dobry sadzeniak jest. My kupujemy Lord i Denara w tym roku, żeśmy kupili.
Ale lordów w Remieniu lordów nie ma nigdzie.
Ale Bella Rosa jest bardzo dobra. Ciężko jest dostać Lordy, tak.
I już chyba nie będzie, one się chyba wyrodziły te lordy.
E, prawdopodobnie plantacje wyschły, bo tak z tego słyszałam.
Tak, nie ma, nie ma w ogóle nigdzie lorda.
Tak, ale Bella Rosa... No pan to jest wybitny lord. <laughs> Bella Rosa, bardzo dobry. Ziemniaki. A tutaj jest wczesna wineta. Też przepyszne. Mamy winetę i też polecam. Można kupować. I tu są sadzeniaki, bo piszecie, mówicie, że jest problem z sadzeniakami. W Kostrzynie, w Agrohicie są. Bardzo ładne sadzeniaki, zdrowe widać, zoczkowane. I co najważniejsze, z pewnego źródła jest kartka nasion. To stoisko powinnam już omijać szerokim łukiem, ale jeszcze wezmę Yellow Pear Shape, bo gdzieś kupiłam, położyłam i nie wiem gdzie. I wysieję je jeszcze na taki trzeci rzut i one będą, będą do samego mrozu. To są pomidory koktajlowe, ale niesamowicie plenne, rozrastają się i są smaczne, są słodkie, nie są z tych takich pomidorów kwaśnych. I to stoisko też powinnam omijać już szerokim łukiem. Oprócz truskawek zdecydowaliśmy się na zakup trzech drzewek owocowych. Wczoraj byliśmy, a dzisiaj pojechałam drugi raz, bo nie zmieściły się do samochodu, są wysokie. Trzeba było jechać przyczepką. I wzięliśmy jabłoń kolumnową. To jest jabłoń czerwieniejąca Bella Maria. Taka odmiana. Zobaczymy, jak będzie u nas rosła. No i też zakupiliśmy czereśnię kolumnową, na którą wielu z Was nas namawiało. Polecaliście ją w es em esach bardzo gorąco, że jest to rewelacja i kupiłam ją chyba tak bardziej właśnie, żeby sprawdzić, jaka to jest rewelacja, czy rzeczywiście jest to coś takiego wow, Posadzimy, zobaczymy. Póki co drzewko, no fajnie się prezentuje, póki co. I kupiliśmy gruszkę, ale tu muszę przeczytać. To jest gruszka azjatycka Hojuru. Edziu się śmieje, że gruszkę feng shui żeśmy sobie kupili, ale jest to gruszka, czekajcie, bo już zapomniałam, Horu, Hojuru. Podobno niesamowity hit. Szał jest na punkcie tej gruszy i też wczoraj, jak żeśmy pojechali, była ostatnia. Zamówiłam, zapłaciłam, nawet tu kartkę przyczepili, że zapłacono, zarezerwowane, sprzedane dla Reni, bo podejrzewam, że już bym jej nie dostała. I też z ciekawości kupiłam. Ma już pąki kwiatowe i ogólnie w pierwszym roku po posadzeniu czereśnia widzę, że też chyba będzie miała pąki już tu wyżej, będzie kwitnąć. Poleca się, powinno się w zasadzie, bo też mnie w szkole uczono, że w pierwszym roku powinno oberwać się po posadzeniu wszystkie kwiatki. A dlaczego? Dlatego, że drzewko wtedy skupia swoją energię, swoją siłę. Wszystkie soki, które idą, czerpią składniki pokarmowe, są wykorzystywane na rozbudowę drzewka. A jeżeli zostawi się kwiaty, to drzewko całą swoją siłę skupi na wyprodukowaniu owocu i będzie tak jakby marniejsze, słabsze. I jeżeli chcemy uzyskać ładne drzewo, żeby ono było ładnie rozrośnięte, żeby ta korona szła w górę, to trzeba te kwiaty oberwać. Ja się zastanawiam, czy nie zostawię sobie ze dwóch, bo chciałabym już w tym roku zobaczyć efekt tego wow, spróbować, jak to smakuje, zwłaszcza na tej gruszy, na której kwiaty, oberwanie tych kwiatów jest koniecznością, żeby ona pięknie się rozrosła, ale no tu rozum z rozsądkiem ciężko jest pogodzić i chyba zostawię chociaż jeden pączek, będę na niego chuchała, dmuchała. No nie wiem, biję się jeszcze z myślami i tak rozum mówi, Renia, usuń, bo tak trzeba. A rozum z rozsądkiem, powiedziałam wtedy, tu ani jedno, ani drugie nie będzie miało nic wspólnego. Na spód, pod korzeń dam obornika dobrze przekompostowanego, chociaż na naszych glebach zbytnio to wiecie, nie podziała, ale tak też mnie uczono, że pod korzeń troszkę coś trzeba temu drzewku na start dać. Więc moje dostaje obornika przekompostowanego.
No i git. Klęczę przed nią i proszę cię, żebyś pięknie rosła. Rośnij. A mamusia w tym czasie <laughs> wywala spod kurek. Hello, chodź, bo trzeba mi cię tu do konsultacji. Tak, ale chodź tutaj, muszę z tobą skonsultować miejsce na gruszkę chojuru. Chodź.
Skończyłam.
Skończyłaś?
Skończyłam.
A ja skończę chyba się.
I zięć się pytał, czy będę robiła kawę.
Kawę. Ty skończyłaś, a ja skończę chyba się.
No. No.
Słuchaj, mamusiu, moja ty kochana, trzeba upatrzyć miejsce dla tej gruszeczki.
No. Co? A gruszka. A to co to jest?
Tak. A to to jest jabłoń kolumnowa, czereśnia kolumnowa, a to jest gruszka chojuru.
Jabłon.
Gruszka, jak to Edziu powiedział, już zapomniałam.
Miłości.
No miłości dla ciebie i dla dziadziusia, co byście się bardziej miłowali jeszcze.
<laughs> O, już nie doczekamy chyba tych gruszek.
No jak to nie doczekacie? Właśnie dlatego, co byście doczekali, chcę zostawić jedne kwiatki, chociaż wiem, że nie można i tak się bije. Czy zostawić tu z jedne, czy...
No nie zostawić, no po co?
No właśnie, żebyście doczekali smaku.
Nie.
Czwarte drzewko. Rodzice dokupili jeszcze brzoskwinie. Taka nieduża. Byli w mieście i dokupili. I też ją posadzę. I teraz, jeżeli będziecie sadzić drzewka, ważne jest, czy są one w donicy, czy są one w takiej owiniętej bryłce korzeniowej. Jeżeli są w donicy, to pół biedy, bo korzenie są ładnie rozrośnięte, ładnie ułożone. Jeżeli są w bryłce, często korzenie są podwinięte. Tak jak chociażby w tym przypadku. Założona jest bryłka ziemi i korzenie są owinięte, żeby nie szły mocno w dół, żeby no jakoś to wyglądało. I teraz jak ja to rozwijam, korzenie są dosyć duże. I jeżeli będziecie mieli coś takiego, nigdy nie sadźcie w ten sposób, że odwijacie, wsadzacie do ziemi. To jest podstawowy błąd, jaki ludzie popełniają przy sadzeniu drzewek. Korzenie muszą być wyprostowane I wsadzone tak, aby były w dół. Nie może być czegoś takiego, że będzie on posadzony w bok czy w górę, bo drzewko będzie bardzo marnie rosło, będzie chorowało. Trzeba przymierzyć, dostosować wielkość dołka do drzewka. Tu muszę jeszcze troszeczkę podkopać. I też na spód dam obornika, ale kolejna uwaga. Obornik bardzo dobrze przekompostowany, taki już aż próchniczny. Błędem też jest dawanie świeżego obornika, prosto spod bydła, prosto spod kurczy, spod innych zwierząt. Nie daje się świeżo wyrzuconego, wybranego obornika, bo może on poszkodzić korzonkom. Może nawet doprowadzić do spalenia drzewka. Musi być to obornik przekompostowany, taki już przeleżany kilka lat, przerobiony w próchnicę. Wtedy jest bardzo dobry. No i pod korzeń jak najbardziej można go dać. No i teraz umiejscowienie korzonków. Się tak zimno zrobiło, że musiałam bezrękawnik zmienić. Trzeba bardzo dobrze udeptać, aby nie było przestrzeni wolnych, żeby korzenie były dobrze dociśnięte. I powinno się sadzić, jak mamy w doniczce czy w takiej bryle, bryle korzeniowej, jeżeli jest na takiej wysokości, wsadzić trzeba przynajmniej pięć centymetrów głębiej niż była doniczka czy ta bryła korzeniowa, ale poniżej okulizacji. Musi być okulizacja na wierzchu. Ale wieje! Dałam pod korzeń obornik przekompostowany, ale można dać kompost, jeżeli nie macie obornika przekompostowanego, bądź można dać taką próchnicę, jeżeli macie. I na wierzch obsypałam zwykłą ziemią, którą wykopałam, ale również można obsypać kompostową, wymieszaną z taką ziemią i też będzie bardzo dobrze. Ważne, aby nie był to świeży obornik. Na wierzch też jeszcze trochę posypię.
I niech rośnie. Posadzone. W sumie cztery drzewka. Mam nadzieję, że będą rosły. To, że się posadzi, nie znaczy, że one się przyjmą. Trzeba teraz pielęgnować te drzewka, nawozić, podlewać. Podlewanie w pierwszym roku jest bardzo istotne, bo one będą potrzebowały tej wody dużo, zwłaszcza w tych suchych latach, jakie ostatnio mamy. A też i dużo zależy od drzewek. Niby kupujemy je z pąkami, ale tak naprawdę nie wiemy, kiedy one były wsadzone w donice, kiedy były wykopane z tą bryłą korzeniową. No i jeżeli przychodzi wiosna, wszystko budzi się do życia, tak samo i te drzewka. One instynktownie, zgodnie z rytmem natury, puszczają soki, soki zaczynają krążyć i rozwijają się pąki. Ale jeżeli drzewko było źle wykopane, było uszkodzone, czy różne inne przyczyny, potrafi niestety w trakcie później sezonu zamrzeć. I tak się też zdarza. Ale no to już jest dalsza przyszłość. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będą rosły, że będą dobrze rosły. Na dzisiaj tyle. Idę dalej działać, trochę się ogrzać, bo zmarzłam, powiem. Zrobiło się zimno, dni są jeszcze zimne, także to, że było troszkę ciepło, nie zwiastuje wiosny. Wczoraj słyszałam jaskółkę pierwszą, ale też jest powiedzenie, pierwsza jaskółka, jedna jaskółka wiosny nie czyni. Tak samo i te pierwsze dni nie świadczą, że już będzie wiosna. Jeszcze może rzucić, sypnąć śniegiem. Jeszcze sobie przypomnimy o kożuszkach i kozaczkach i czapeczkach na głowę, czego oczywiście nie życzę, bo już by się chciało ciepełka. Na dzisiaj tyle, kochani. Do następnego.